Wczoraj poszłam na kolację do mojego chłopaka i odkryłam, że w tak dużym domu jest bardzo mało przydatnych narzędzi do sprzątania. Dałem mu więc buteleczkę tabletek czyszczących i odkamieniających. Jedyną wadą jest to, że jest za tani i zbyt wszechstronny. Można go używać do usuwania wszelkich uporczywych plam w domu. Niezależnie od tego, czy chodzi o uporczywe plamy i kamień w kubkach, czy uporczywe plamy na pokrywie kuchenki do gotowania, zdarzają się nawet plamy, których nie da się zetrzeć, a prześcieradła i poszewki na kołdry trudno prać. Wystarczy, że namoczysz je w wodzie, a znów będą wyglądać jak nowe. Zawarte w środku cząsteczki aktywnego tlenu automatycznie rozbiją plamy. Namocz na chwilę, a następnie wyszoruj, a będzie jak nowy. Składnikiem jest formuła aktywnego tlenu. Używam go również do czyszczenia pralki.
高效办公
Ubrania wyprane w ten sposób są czyste i higieniczne. Jest to naprawdę opłacalne i nie muszę już wydawać pieniędzy na zatrudnianie firmy sprzątającej. Nie musisz już wyrzucać przypalonych i zwęglonych garnków w domu. Wystarczy, że dodasz ciepłej wody i już nigdy nie będziesz musiał kupować nowych garnków. Tego rodzaju kuchenny blok czyszczący można stosować w domu do czyszczenia uporczywych, tłustych zabrudzeń na dnie garnków. Wystarczy wlać go do wody i namoczyć. Przypalone, trudne do wyczyszczenia brudne garnki wystarczy włożyć do garnka i delikatnie je wytrzeć. Zawarte w środku enzymy biologiczne automatycznie rozłożą plamy. Po wypłukaniu dno garnka nabierze połysku i będzie wyglądać jak nowe, a ty nigdy więcej nie będziesz musiał wymieniać wyrzuconych garnków i patelni. Jeżeli po otrzymaniu produktu nie będziesz zadowolony, zwrócimy Ci pieniądze bezwarunkowo. Ciężko pracujemy na naszą reputację, więc jeśli nie jesteś zadowolony, po prostu zwróć nam produkt. Dążymy do tego, aby nasze produkty były najlepsze. Niezależnie od tego, czy chodzi o różnego rodzaju plamy na ubraniach, czy też wyblaknięcia, zażółcenia czy plamy pleśni, ta wybuchowa sól z łatwością rozwiąże problem. Produkt zawiera specjalne detergenty o małych czą, które mają silne właściwości penetrujące i łatwo usuwają plamy. Wyprane ubrania są czyste jak nowe, a przy tym wyjątkowo miękkie, delikatne i przyjazne dla rąk. Kiedy wieszasz ubrania, cały balkon wypełnia się zapachem. Sprzedaż bezpośrednio od producenta, bezpłatna dostawa do Rumunii, płatność przy odbiorze. Nasza fabryka uroczyście obiecuje, że możesz zwrócić lub wymienić produkt, jeśli okaże się zbyt drogi, lub zwrócić lub wymienić produkt, jeśli efekt nie będzie zadowalający. Złóż zamówienie już teraz, aby skorzystać z najniższej ceny, przyjdź i wypróbuj.